Mela nie jest przekonana, czy powinna wynająć lokal na swój gabinet manicure. Umówiła się z Kasią w Addiction, żeby o tym porozmawiać.
Zdjęcia?
No super, w ogóle dzięki, że pomogliście z Rafciem Kacprowi.
Ale my tak tylko delikatnie doradziliśmy, a resztę ogarnął Kacper. W ogóle, kochana, powiem ci, że ten twój chłopak to jest taki sztosik.
Mhm. Prawda? W ogóle dziękuję, że mi pomogłeś.
Cia, jak tam? Odpalasz ten program Mela na swoim?
No, jeszcze nie zdecydowałam.
Ale nazwę masz, przyznaj się.
No tak myślałam, że może po prostu u Meli albo gabinet manikir u Meli.
Sztos, ja bym chodził.
<laughs>
Co? Ty byś chodził, Irek.
Wiadomo, że nie chodzę na manikir, ale gdybym chodził, to tylko do gabinetu u Meli.
O, widzisz, kochana, no i na co czekasz?
A no, bo to wszystko tak szybko się dzieje, no trochę mnie to przeraża. Ja nawet nie zdążyłam tego do końca tak przemyśleć.
Ale Mela, zaraz. Skoro nazwę już masz, to nie mogła być spontaniczna decyzja.
No ale rano jeszcze nie chciałam wstać z łóżka, ale co teraz otwieram gabinet manikir? No, serio?
Co, ty otwierasz swój własny interes?
No tak, gabinet manikir.
A, no, powodzenia.
Wow, dziękuję.
No, bo wiesz, jak <laughs> planujesz to rozkręcać tak, jak rozkręcałaś ten bar, to ja mu nie wróżę przyszłości.
No Domi, ale nie bądź taka wredna, bo to już jest
Kochana, nie słuchaj jej, gada głupoty jak zawsze.
Nie, nawet, wiesz co, Dominika mi przypomniała, że ja w sumie przecież nie chcę tutaj pracować. Sorry, Irek.
Mela, ale to jest twoje miejsce. Dobra, powiem inaczej. Kiedykolwiek będziesz chciała tutaj wrócić, drzwi są otwarte. To jest twoje miejsce.
Czyli co? Bierzesz ten lokal?
Bierzesz?
No.
Melcia?
No tak! Super!
Ale się cieszę.
Chcę spełniać swoje marzenia.
Super, będę ci kibicowała bardzo mocno.